pięćdziesiąt trzy kilometry przejechałem za czterdzieści dwa złote. Kurde. Zajadę sobie na plac, zobaczę przyspieszenie tego kładzisza od jedynki, czy będzie przerywał, czy nie. Eh, kurde, trochę lipa. Dobra, to nie będę się tu kręcił. Jadę dalej, jak coś tu robią. Nie będę przeszkadzał. Trzeba stanąć i se ruszyć z jedynki. Tam też ktoś będzie jechał. I zobaczyć, jak ten kładzisz będzie szedł od jedynki na maksa. Bo głowica zrobiona, on nadal się dławi. Także tak. Panie, coś się zjebało. Co się zjebało? Coś się z napędem zjebało? <clears throat> O kurwa. Coś się ujebało w nim. Tylko co? No to patrzcie to. Silnik wyjęty, już nie nagrywałem, jak go wyjmowałem, bo mi się nie chciało, przyszedłem wieczorem. O dwudziestej się wziąłem, o dwudziestej drugiej silnik już był wyjęty z kładzisza. I ogólnie co się stało? Ile temu jechałem? Ze sto kilometrów nie będzie widać na, na kamerce, chyba że przyświecę. Kurde, nie wiem, czy coś będzie widać.
Ten zawór prawy jest trochę krzywy. No nie będzie widać zdjęcia, może teraz jak mi się uda zrobić. Ogólnie jak kręcę wałem, to jakoś oporu nie ma, ale widać, że jest krzywy i opadnięty i w ogóle się nie chowa, ale tłok w niego też nie uderza, więc nie wiem. Ale to tak jak było widać na filmiku, jechałem i ten... Nie wiem, myślałem, że ze skrzynią mi się coś stało, tam miałem tu czwarty bieg czy który. A nagle tak jakby zniknęły, mocy nie miał, nic nie walnęło, tak jak kiedyś ten w K T M-ie. Zawór jak walnął, przecież mi koła zblokowało, a tutaj nic. Także nie wiem, ale wygląda tak jakby się wypiął chyba zawór. Jak głowicę zdejmę, to będę widział, co się tam stało. Jak zabezpieczenie wyleciało i się wypiął, no to nie wiem, no zjebał chyba ktoś, kto robił. Ale zobaczymy, ogólnie drugi silnik R sześć będę pakował i zobaczę, czy podejdzie do mojej elektryki, bo będzie trochę inny rocznik. Ale zobaczymy, powinno wszystko pasować. Trochę tutaj kabli jest, ale dwie godziny wyjmowałem to. Dwie godziny i podłączę z powrotem drugi. Także kumpel przyjedzie i będziemy pakować drugi silnik do K T M. A i muszę zamawiać drugi silnik, bo tego już mi się nie chce robić. Takie koszty wam powiem. Drugi taki silnik, żebym kupił ten z tego samego rocznika, to pięć tysięcy. Także trochę lipa. Bo już wydałem w niego z dwa tysiące. Same części od momentu w sumie jak robiłem te przepustnice. To jakoś od wtedy, bo te regulacje dochodziło, dwa razy regulacje zaworów, dwa razy regulacje przepustnic. <laughs> To do samego mechanika, raz pięćset, drugi raz pięćset. Potem głowica i reszta się uzbierało. I cyk, nowy silniczek już siedzi. I kładziesz po swapie na nowe R sześć. <laughs> W srebrnym kolorze. Teraz będzie śmigane, nie to z tym, z tą padliną. I to tak, jeszcze wam pokażę ramę. Musiałem pospawać w K T M-ie, bo była pęknięta z dwóch stron. Ogólnie przydałyby się tu jakieś wzmocnienia, ale jest no ten silnik tak ciasno spasowany, że nie ma w ogóle miejsca nawet na to. Pękła. Na zdjęciach wam pokażę, to dokładnie zobaczycie, a tutaj już jak jest zrobione, jak pospawane. No widać dwie takie ryski, wiadomo, pękła tutaj rama. Silnik trochę swoje waży, no to Jednak to wszystko pracuje. Przydałoby się jakieś wzmocnienie, tak jakby tu puścił ramę tutaj, bo ogólnie oryginalnie to szła rurka tutaj w tym miejscu. Ona jest o tyle podwyższona, tak samo jest obniżona dosyć sporo. Bo oryginalnie szła tu, ona jest, tak jak widać rurkę ściętą, ona jest tu niżej i jeszcze te sanki są zrobione. Ale u dołu tam nigdzie nie, nie pęka z tego co widzę, tylko teraz tutaj mi właśnie pękło. W tych dwóch miejscach. No i wcześniej tam jak ramę co malowałem proszkowo, to z przodu miałem jedno pęknięcie. Także tak. Mam jakąś tam resztkę sprayu pomarańczowego, to zaraz to pomaluję. No i jakoś to tam wyszło. Ogólnie spray mi się skończył, musiałem gumą w sprayu to popsiukać. Ale wziąłem najpierw podkładem, a później jeszcze tym bezbarwnym z brokatem. Także jakoś w miarę to wygląda. Źle nie wyszło, poza tym plastiki i tak to przykryją. Z drugiej strony tak. Także nie jest źle. W przykładzie jeszcze sobie wezmę ten, te kolektory wyczyszczę znowu. I jeszcze je pomaluję, tylko już nie na czarno, tak jak kiedyś, tylko bezbarwnym lakierem. Żeby tak mi nie rdzewiały, bo tutaj ta końcówka właśnie rdzewieje cała. Także się to zrobi, wyczyści jeszcze raz. No i psiuknę bezbarwny, bo kupiłem wysokotemperaturowy ten spray bezbarwny. Także pomaluję i powinno być git. Bo na czarno nie chcę. Lepiej właśnie jak jest taki poprzepalany trochę na niebiesko, tak fajnie wygląda. Tylko tutaj jest z innych rurek, to wszystko takie dziwne trochę, ale się wyczyści, to będzie git.
twenty ten and we'll bash your team. Win another World Series, man, it has to be. Why? J-Roll needs a matching ring. It's about to get rough, grab the Vaseline, cause we'll fuck your team up. Our bats are mean, our shirts get dirty. You cats look cleaned up, we bout our business, but y'all like to talk a lot. Looks like Howard knocked another in the parking lot.